U liječnika, alergija i wysypka. Liječnik. Dobar dan. Što vas muči? Dzień dobry. Co pana panią boli, niepokoi? Imam osip na koži i jako me svrbi. Mam wysypkę na skórze i bardzo mnie swędzi. Od kada imate te simptome? Od kiedy ma pan pani te objawy? Od jutros. Možda sam pojeo nešto što je izazvalo alergiju. Od rana dziś. Może zjadłem coś, co wywołało alergię. Jeste li prije imali slične reakcije? Czy miała pan pani wcześniej podobne reakcje? Ne, ovo je prvi put. Nie, to pierwszy raz. To izgleda kao alergijska reakcija. Preporučujem antihistaminike i kremu za osip. To wygląda na reakcję alergiczną. Zalecam leki przeciwhistaminowe i maść na wysypkę. Trebam li izbjegavati neku hranu? Czy powinienem, powinnam unikać jakiegoś jedzenia? Da, izbjegavajte sve što mislite da je moglo izazvati ovu reakciju. Možda oraszaste plodove ili morske plodove. Tak, proszę unikać wszystkiego, co mogło wywołać tę reakcję, może orzechów albo owoców morza. Hvala vam. Nadam se da će uskoro proći. Dziękuję. Mam nadzieję, że szybko przejdzie. Samo pratite stanje i javite se ako se pogorsza. Proszę tylko obserwować stan i zgłosić się, jeśli się pogorszy.